Na szlaku kultury.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Trenuj z Adrianem. Za oknem prawdziwa zima, więc dzisiejsze zajęcia, dzisiejszy trening przeprowadzimy w salce. Akurat jesteśmy w salce klubowej, w konferencyjnej. Można to oczywiście robić w domu, w pokoju, w przedpokoju. Wystarczy nam, tak jak tutaj widać, kawałek wolnej przestrzeni i, i możemy trenować. Dzisiaj oprócz czucia piłki, różnych ćwiczeń, żonglerki, będziemy też pracowali nad mięśniami brzucha, mięśnie nóg, lekko uruchomimy. Taki dzisiaj lekki miszmasz. Zapraszam. Pierwsze ćwiczenie. Stajemy z boku piłki i wykonujemy przeskoki obonóż. Pamiętać, żeby ciało było wyprostowane, nie garbić się, prosto. Pomagamy sobie rękami przy wyskoku. Oczywiście uważać, żeby nie skoczyć na piłkę, bo można sobie zrobić delikatną krzywdę. I tak po dziesięć skoków na każdą stronę. Po skokach przechodzimy do pozycji, jakbyśmy, jak będziemy robić pompkę, z tym, że troszeczkę sobie utrudnimy i będziemy robili pompki na piłce, czyli pompka, przetaczam, pompka, przetaczam. I dziesięć, dziesięć takich pompek.
Pamiętamy też, żeby mięśnie brzucha były cały czas napięte, plecy wyprostowane. I tak, dziesięć pompek. Po dziesięciu pompkach przechodzimy do siedzenia. Siad prosty, lekko ugięte nogi i mięśnie brzucha. Idziemy z jednej do drugiej strony. W lewo, w prawo. Nogi można lekko w powietrzu i dziesięć na każdą stronę, czyli dwadzieścia takich ruchów wykonujemy. Po tych trzech, trzech ćwiczeniach, no, w formie aktywnego wypoczynku, żonglerka. Po, po żonglerce powtarzamy znowu te, te ćwiczenia, jak było na początku. Trzymamy ćwiczenia, przeskoki nad piłką, pompki na piłce i mięśnie brzucha. Robimy to po trzy, w każdej serii po dwadzieścia razy, trzy takie serie, po każdej serii aktywny wypoczynek, czyli żonglerka. Kolejne serie będą podobne do tych, co przed chwilą zobaczyliśmy, z tym, że przeskoki nad piłką będą ze stabilizacją na lewą bądź prawą nogę. Brzuszki będą troszkę w innej formie i pompki również. Zaczynamy. Stajemy z boku piłki i wybijamy się z jednej nogi i lądujemy na jednej, z tym, że wybijam się z lewej, ląduję na prawej. I to samo na drugą stronę. I lekka stabilizacja, pamiętamy, mięśnie brzucha napięte, plecy wyprostowane i stabilizacja, żeby ciało było cały czas stabilne. Wiadomo, na początku będzie, będzie ciężko, Ale już później z każdym, z każdym razem będzie, będzie nam łatwiej. Nie jest to łatwe ćwiczenie, aczkolwiek jak je opanujemy, czy ktoś ma silne nogi, silne mięśnie czworogłowe, rozbudowane mięśnie brzucha, to ze stabilizacją nie powinien mieć najmniejszego problemu. I też dziesięć na prawą nogę, dziesięć na lewą. Teraz do pompek piłka nam nie będzie potrzebna. Pozycja, ręce, ręce troszkę szerzej. Pompka wymachem tułowia. I też dziesięć, prawa ręka, dziesięć, lewa. Pamiętamy o sylwetce, mięśnie brzucha cały czas napięte. I tak po dwudziestu razach przechodzimy do siadu prostego. Uginamy lekko kolana, stopy na, na, na podłodze i mięśnie brzucha i wypychamy do góry piłkę. Kładziemy się i piłka do góry. I cały czas pracują mięśnie brzucha. I dwadzieścia razy. Po skończonych dwudziestu razach, tym razem w pierwszej części mieliśmy żonglerkę, a teraz zabawa z piłką, tak zwane czucie piłki. Cały czas kontakt z piłką, jak najczęstszy. Bawimy się. Piłka, oczywiście piłka nas, nas słucha, nie ucieka nam. I też minuta odpoczynku aktywnego. I to tyle. Kolejne ćwiczenie, yy, podobne do dwóch poprzednich, ale też z lekkimi modyfikacjami. Stajemy obok piłki i skaczemy, tylko robimy skipa, ręce pracują, plecy wyprostowane.
I tak po kilkanaście razy, kilkadziesiąt nawet, można sobie więcej, bo, bo to cały czas w ruchu, tu bez zatrzymania. Kolejne ćwiczenie. Robimy mięśnie, mięśnie brzucha i też najpierw pionowe wymachy. Tu możemy sobie więcej powtórzeń zrobić pionowych, około sześćdziesiąt. I po tych sześćdziesięciu pionowych robimy sześćdziesiąt poziomych. Oczywiście po dłuższym ćwiczeniu możemy czuć mięśnie brzucha. Brzuch może nam się delikatnie, że tak powiem, trząść, ale to normalne. Przechodzimy teraz znów do pozycja jak do pompki. Robimy pompkę i po przekątnej prawa, prawą rękę unosimy lewą nogę i lekko przytrzymujemy. Pompka, lekkie przytrzymanie. Staramy się, aby plecy były proste, mięśnie brzucha napięte. Nie skręcamy tułowia, tylko staramy się przytrzymać w poziomej płaszczyźnie całe ciało. I tak po dziesięć na rękę, czyli dwadzieścia. I znowu po trzech tych ćwiczeniach aktywny wypoczynek. Można sobie żonglować. Zabawa cały czas, zabawa z piłką. Słuchajcie, poznaliśmy znowu kilka nowych ćwiczeń. Robiliśmy to na powtórzenia, na ilość powtórzeń. Z biegiem czasu, jak będziemy, będzie nam to wychodziło sprawnie i będziemy robili te ćwiczenia yy, poprawnie technicznie, to możemy sobie po prostu utrudnić i, i zrobić to na czas, czyli każdą serię po trzydzieści sekund czy po czterdzieści czterdzieści pięć sekund każde, każde ćwiczenie.
Słuchajcie, na, na sam koniec dzisiejszego odcinka pokażę jeszcze kilka ćwiczeń rozciągających, stretching dynamiczny, stretching statyczny i to będzie na tyle. Piłka nam teraz nie będzie potrzebna, możemy odłożyć. Pierwsze, pierwszy, pierwsze ćwiczenie w stretchingu dynamicznym. Rozciągamy mięsień czworogłowy, łapiemy się za stopę, spięcie na palce, wykrok, lewa noga, wspięcie na palce, wykrok i po dwa razy na, na nogę. Kolejnym ćwiczeniem stretchingu dynamicznego będziemy rozciągali mięśnie dwugłowe. Zgięcie, jedna noga do lewej, do prawej, trzy, cztery powtórzenia i wracamy. I teraz wykroki ze skrętem tułowia, lewa noga. Pamiętajmy, żeby nasze ciało było wyprostowane, plecy wyprostowane, mięśnie brzucha napięte, kolano stabilnie, równolegle do stopy. Pamiętajmy, żeby nam gdzieś kolano nie uciekało na bok, bo to jest bardzo ważne w stretchingu dynamicznym. Tak samo przy tych obrotach kolano jest cały czas stabilne, proste, nieruchomo, żeby nie, nie popełniać błędu i razem z rękami iść, wykrzywiać sobie kolano, bo można sobie zrobić niepotrzebną, że tak powiem, krzywdę. I tutaj po pięć wykroków na lewą, pięć wykroków na prawą stronę. I to samo, to samo wykroki, ale już ustawieni bokiem. Raz, dwa i wracamy. Nie trzeba zmieniać strony, tylko wracamy. O, uwaga. I też po cztery razy, cztery, sześć razy na nogę.
I teraz już na sam koniec kilka ćwiczeń, które oczywiście nie łączymy tego. Możemy sobie wybrać po jakimś czasie już później, czy nawet w trakcie dnia nie trzeba, nie trzeba być, nie wiem, rozgrzanym, czy, czy po ćwiczeniach, czy nawet yy, w trakcie, czy, czy, czy po pracy, czy po szkole można sobie mięśnie porozciągać. Takim ćwiczeniem też na, na rozciągnięcie mięśnia czworogłowego jest ćwiczenie. Podchodzimy do, do ściany, kolano jak najbliżej ściany i prostujemy się. I całe mięśnie tutaj, kolano dziewięćdziesiąt stopni, plecy wyprostowane i czuć tutaj, jak mięśnie, mięsień czworogłowy jest rozciągany. Pamiętamy o, o oddechu. dziesięć piętnaście sekund. Zmiana nogi, kolano jak najbliżej, jak najbliżej ściany. Druga noga, kąt dziewięćdziesiąt stopni, plecy proste i można się lekko odchylić i czuć tutaj, jak ten mięsień cały jest rozciągany. dziesięć piętnaście sekund. Na pewno poczujecie się inaczej. Pierwsze, pierwsze wrażenie można, można poczuć, że troszeczkę coś nas boli, ciągnie, to jest normalne, ale z każdym dniem zobaczycie, ten mięsień będzie dobrze rozciągnięty i będzie noga mniej narażona na kontuzję podczas różnego rodzaju ćwiczeń. W kolejnych odcinkach pokażę rozciąganie innych partii mięśniowych, dynamicznie, w stretchingu dynamicznym i również statycznym. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.